Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem ichizen, a to jest kolejny odcinek z gry G T A cztery i tak, wielki powrót na YouTube'a y, z dawką wszystkiego. Y, no, zaczniemy oczywiście, jak widzicie, od G T A cztery, bo tak. <laughs> Dobra, weźmiemy sobie. Y, dzisiaj gram na klawiaturze, niestety, bo coś mi padł, odmówił posłuszeństwa, więc cóż. Dobra, bierzemy brykę. O kurde, dobra, nieważne. Nie skapną się. Debile. Naprawdę się nie skapnęli? Jajebiks. Fuck. Dziwnie się trochę gra na klawiaturze, no ale dobra. Oczywiście standardowo spa- lekkie spadki F P S-a, ale co tam. Okej, no i co? Zaczniemy tak jak, tak na po przywitanie huśtawkę. Yy, bo mogę.
Please make a U-turn where safe.
Yy, dobra, zawrócimy sobie i ja tutaj sobie teraz pomówię troszeczkę o kilku rzeczach. Dobra, po pierwsze, dlaczego nie było filmików, bo pewnie większość z was się zastanawia nad tym, dlaczego nie było filmików na moim kanale. Leń, czysty leń, po prostu czysty, czyściuteńki, jak łza leń. Nie chciało mi się, nie, jakoś nie miałem weny do nagrywania, musiałem zrobić jakąś przerwę sobie lekką, a teraz jakoś tak, wiecie, nie mam w co grać, gram w coś, jak na przykład w osu, takie w osu, gram, no i tak na expie trochę, zagram kilka piosenek i mi się znudzi. Potem na w internecie co mam robić? Przeglądam strony, przechodzę na, z Facebooka na inne tam strony i nie ma co. No i tak sobie pomyślałem, a dobra, pogram w gry, które mam akurat jako serię w, na YouTubie, to od razu coś nagram. No i tak oto reaktywacja lekka. E, wracam na YouTube'a. Na nie wiem jak długo, ale postaram się jak najdłu-, na jak najdłużej. E, I nie wiem, czy dzisiaj jeszcze coś nagram. Na pewno nagram to, postaram się jak to jak najszybciej wrzucić. E, I dlaczego w ogóle jeszcze e, nie chciało mi się... Nie chciało mi się nie tylko ze względu na to, że mi się nie chciało w nic grać, ale ze względu na to, że mi się później nie chciało tego wszystkiego renderować. Montowanie to jeszcze tam pal licho, ale wyrenderowanie to już było coś. Dobra. Łop! Pum, puf. Ale daleko, kurde. Rekord jak na razie. Piękny samochód. That's car. Dobra. Next car, please. Hupa. Lepakuren. Dobra. Gliny nawet nie zauważą, bo one są tępe. O, tragedia. Mogą mnie zacząć gonić. Cześć. No ja tego samochodu nie ukradłem. Zapomniałem wyłączyć alarm. Hehehe. No patrzcie, no ta, ta, ta policja jest dziwna. To jest policja w Ameryce. To jest to, jest to po prostu. Fuck. Naprawdę dziwnie się jeździ. Nie na padzie. Poink.
Fajne słuchawki. Okej, dobra. I teraz, e, no właśnie, to było wyjaśnienie, dlaczego nie było filmików. Teraz kilka pytań, ponieważ mam kilka fajnych pomysłów, jak troszeczkę urozmaicić e, mój kanał. Po pierwsze, czy e, chcielibyście zobaczyć u mnie na kanale, fuck, jakieś filmiki z Battlefield trzy, ponieważ mam grę, to kupiłem i nie mogę wyjechać. E, I po prostu pomyślałem sobie, że albo to kampanię jako taką zwykłą, najzwyklejszą, albo yy, nie wiem, yy, albo koopa, albo coś innego się znalazło i by się można, można było pograć. Dobra, to na pewno już, no właśnie, tak jak myślałem. Tak, tak, la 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 la. E, czy to najzwyklejszą kampanię, czy szybką grę na przykład na multiplayer, no obojętnie, mogę nagrać coś z Battlefielda trzeciego, tylko nie jestem pewny, czy nie będę miał żadnych zastrzeżeń do praw autorskich, ale mam to już gdzieś prawa autorskie, niech se będą. E, no, więc to jest pierwsze, Battlefield trzy, czy byście chcieli. Drugie, e, co do osu, ponieważ jak widzieliście, mam kilka filmików z osu, dwa, wow, burżuazja. E, I czy filmiki z osu, po prostu tak randomowo, nie wiem, zagram jakąś piosenkę, uznam, że no fajnie wyjdzie, wychodzi mi, to sobie zagram jeszcze raz, ale tym razem z kamerką i nagram sobie to. E, I czy mam wrzucać te filmiki z osu na kanał tutaj, TheIchizen, czy na kanał Michalek Sun. Tak P S M to na razie, dopóki nie, nie poznam rzetelnej jakiejś odpowiedzi, to na razie filmiki z osu będą pojawiać się na kanale Michalek Sun, ponieważ mam drugi kanał do osu specjalny. No i nie wiem, no jak chcecie, mogę wrzucać tam, mogę wrzucać tu. Nie, mi to naprawdę jest obojętne, gdzie mam to wrzucać. E, tylko tutaj będę musiał, będę musiał uważać z prawami autorskimi, ale to już jakoś sobie chyba z tym dam radę. No i jeszcze jest jedna rzecz, to jest taka mniejsza już. Czy chcielibyście w ogóle widzieć jakieś filmiki u mnie na kanale, filmiki z kamerką? Ponieważ no tak pomyślałem sobie, a co tam, rypnę sobie filmiki z kamerką, bo tak. Chociaż może kamerka, kamerka, później kombinowanie. Nie, raczej nie. Dobra, jeszcze się zastanawiam. Chuck Norris. <gasps> Chuck Norris. Chuck, kurde, nie uciekaj. Dobra, a uciekaj sobie. Wiedzie pieprzośnie. Weź mnie huśtawko, bum. Nie w górę, do przodu. Jakie flipy! Bum. Jeszcze w drzewo. Ale jeszcze jedzie. Dobra, jedziemy jeszcze raz nim. Jeszcze jeździ. Jedno koło jest zablokowane. Ale co tam. Najwyżej wybuchnę. A jak wybuchnę, to wtedy lecimy na misję, bo wiecie, no nie, nie samą huśtawką G T A się żyje.
Wow, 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 to będzie, to może być dobre, to może być dobre. Wystrzel, no kur... Bum. Tak jest, tory. I bez, z zatorami. O, dobra, pali się. Uciekaj, bohaterze, czyli Niko. Bo się jarasz. Dobra. To zaczniemy wypełniać jakieś misje, może. Mamy tutaj, widzę, tylko u Vlada jakąś misyjkę. W ogóle nawet nie pamiętam, czy mi jakoś misji nie cofło, ponieważ nie chciało mi się oglądać mojego filmiku. Ostatniego odcinka z G T A cztery, który to był odcinek czwarty, kiedy to on był wrzucony, ja sam nie wiem. Yy, dobra, ale pojedziemy sobie do Wladimir, do Vlada, nie Wladimira. Wladimir, kurde. Za dużo innych rzeczy, nieważne. U. To jest fajny samochód, ja go lubię. Get out. Czy on się walił się naprawdę? Czy ty mnie gonisz? No goni mnie. Haha, tak ja lubię. Trzymaj się, chłośpie. Uhu! Nie wypadnij. O kurde, przepraszam. Ej, ty tam żyjesz? Dobra, nie żyję. Przykro mi. Dobra, jedziemy na misję. Drifty. Naprawdę dziwnie się gra na klawiaturze. Muszę, muszę naprawdę naprawić tego pada, bo to jest denerwujące. Ale dobra. E, bum, znowu. Nie umiem jeździć. Ja już to mówiłem w wielu odcinkach. Nie umiem jeździć G T A. Naprawdę. O kurw. Tak w ogóle to ja nie wiem, na który odcinek, ale któryś odcinek może być niedługo specjalnym. Eee, a co będzie na specjalu, to już zobaczycie jeszcze. Boom, jak zwykle, kraksa. U mnie się nie obędzie bez kraksy. I bez zniszczonego samochodu. Dobra. Słoń w składzie porcelany. W ogóle mikrofon mam dziwnie.
You're a bunch of pussies and fag.
Dobra, ja się wyciszam na moment, bo tutaj jest taka scenka.
I'm going back to the meeting.
Good.
I'm going to be somebody!
Yeah, yeah. See you later, Mel.
You always were an asshole, Mickey!
Hey, watch where you're going.
Hey! Hey!
I tried to tell you.
Хорошо, Иван.
Fuck you!
Иди сделай.
Excuse me.
Позвони мне, когда закончишь, хорошо? So, Ivan, I see you later, okay? Yoko, Fatty Roman's cousin. <laughs> What's your name again?
Big mouth prick.
Very catchy. Sit down. Cousin... Uh, Nico. That's it, Nico. Not Big Mouth Prick. You funny guy.
I try.
Yes, and this one's I'll let you take the shit out of me.
Take this shit?
Yes, Mickey about.
I don't understand.
Ah, people who fuck with me get fucked with.
Okay, fine. Calm down.
Whatever. Some old man not paid me in months, and I'm not kind of person who is treated this way. Old bastard owns a china shop in the Campton Avenue in Dukes. Here you go. Don't hurt him. Just teach him a lesson.
I don't need a bat to teach a lesson.
Okej, widzę, że nie, wy-, nie wyciszyłem mikrofonu, więc będę musiał się męczyć, gdzie mam wyciąć. E, never mind. Wskakujemy do samochodu i udajemy się do sklepu, e, w którym mamy porozmawiać z właści- jego właścicielem. E, I odebrać od niego hajs. Hajs z YouTube'a, hajs się musi zgadzać. Dobra. A nie szalejmy tak. Bo właśnie nie wyhamujemy wtedy. Świetnie walnąłem chyba, ale dobra. Kurczę, czemu mam wrażenie, że je, mam jakoś mi cofło. Cof, cofkę miałem jakąś. Jeżeli chodzi o misję. Możliwe, że później usunę nagranie i będę musiał przechodzić i nagrać jeszcze raz. Będę musiał obejrzeć ten filmik mój ostatni, bo inaczej to się nie obejdzie. Aj kurde. Dobra. Jestem drifterem, dobra. Kurde mać. Ah, naprawdę. Dobra, zaparkujemy jak profesjonaliści na środku ulicy.
Hey, let me in. You owe Vlad protection money, old man.
Big Vlad and his protection money? I so scared. What I need protection from?
You think this door is going to save your shop? There's shit I can break out here.
Vlad should pay me to tell punk like you to go away. He get no money.
A chcesz dostać, panie? Dobra. Jeżeli już pamiętam, to tutaj pójdziemy po cegłę, a cegłówką rzucimy... No rzucimy. Mu w okno po prostu i tyle w tym temacie. Panie, chcesz pan dostać cegłówkę? Rzuć przedmiotem w szybę, okej. Jep.
Stop it, shit brain! I pay up now. I pay up. Shit, here. I thought Vlad and I had understanding.
Only thing I understood was you owed him money.
Yeah. Dobrze, mamy hajs dla Vlada naszego kochanego brzydala? Nie wiem. To w ogóle był za dźwięk. Nieważne, to nie było ode mnie. Eee, no to jedziemy z, za, za, zawieźć mu ten hajs, bo będzie zaraz się srać, że gdzie moja forsa? I będzie płakać, jak dziecko biedne. Pą. O Boże, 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 Boże. Ale jestem dobry. <laughs> Nie. O fuck, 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 fuck. Ech, jak zwykle, standard.
Więc ja tak jak wcześniej wspominałem, będę to powtarzać troszeczkę czasu, żebyście wiedzieli. Piszcie w komentarzach, czy, czy chcecie materiały na przykład z O S U, o to będzie mi najbardziej za... Kur... Najbardziej mi zależało na tym. Jeszcze wypadłem, no z cholera. Najbardziej będzie mi na tym zależało, yy, czy wrzucacie tutaj, czy na Michaleksun. I co do tego B F-a całego. O, jeszcze bardziej zepsułem samochód, super. Koło zablokowane, ale i tak jadę. Co tam? Oki. A się wyciszę.
Hey, Yokel, you managed to do the job? Get Vlad his money?
He paid up. I had to smash the shop up pretty good, but he paid.
Don't worry your little peasant head about it. Stupid jerk made a mistake of telling me how much he gets that shit for back east. He's the biggest crook in the neighborhood. Lucky I don't tell his customers what they're paying for.
That it? Can I go now?
Sure, get out of my face.
Okej, no i tak przerobiliśmy następną misję. Eee, no i teraz nic nie mamy, pewnie zaraz dostaniemy jakiś telefon, że no Niko, przyjeżdżaj tu, tam i sram i tam. Bo jest sadanie, jest, jest, jest robota. Robótka. Ach, ten sam, te samochody poniszczone. Jeszcze wezmę ten, który tutaj stoi właśnie. Bo mi się podoba.
Come on, you know the drill, hard man.
Dobra.
Get out of there.
Panie. O, właśnie ktoś dzwoni. Odbierz.
Niko, how you doing? This is so much fun.
You know, Roman, I haven't been having that much fun since I got here. Has been a lot like hard work.
Well, you should hang out with your cousin more often.
Maybe that is the problem.
<laughs> I'm sitting here with Brucey. Well, we're sitting here and calling the cops and watching them show up and look around. The fucking stupid bastard.
You shouldn't cry wolf, Roman. Who knows when you'll really need help?
Fuck! I think they see us. Have to go, Niko.
Aj, Roman, Roman, ty to masz dziwne pomysły. Naprawdę. Debil, naprawdę. To co, ktoś jeszcze do mnie zadzwoni, bo nie mam żadnych misji i nie wiem, co mam robić w ogóle ze sobą. Co mam ze sobą począć. Co tu jeżdżę w tą i z powrotem. O. S M S od Vlada. Czytaj. Eee, znajduję się... Znajduję się jeszcze jeden Staku, przyjdź za jakiś czas do baru, żeby to obgadać. Spoko. Od razu tam pojadę. Rozwalę system i od razu tam pojadę. Nie przyjadę za jakiś czas, nie przyjadę za godzinę, nie przyjadę za dziesięć minut, przyjadę teraz. No dobra, za dziesięć minut to może jednak przyjadę. Jak znajdę drogę. Tak dawno nie grałem, że nawet nie znam już tutaj dróg. A dobra, już kojarzę tutaj druga, dru, drugę, kurde, drogę.
Ech, dobra. piętnaście minut filmik od, y, ma odcinek dzisiejszy, jak na razie. E, więc nie wiem, zrobimy tą misję chyba i będziemy się zbierać. Zbierać. Dziwnie to brzmi, jakbym gdzieś wychodził, a nigdzie nie wychodzę. E, będziemy kończyć, dobra.
You're going to have your license. My friend, smoking in a bar is a crime, plain and simple.
Wait, you're joking, right? This is a joke. Yeah, you're playing a joke on me, right?
Hey, Mallory, tell Fatty his cousin is okay. He just walked in. Great girl.
Yeah? Stay away from her.
Of course. Now listen, you did good with the business the other day. But now one more peasant is trying to avoid paying.
Who?
Moskovsky jerk who owns the laundry in the Masterson Street thinks in this country business is done differently. Says he will call cops on us.
Okay. So?
Jerk needs to be taught a lesson. Give him a beating. Let him know might is right.
Hey! Stop that smoking back there!
Пошел ты!
Easy, buddy.
Go on, do what you gotta do. But remember, you see a cop, you don't know me.
I see anyone I don't know you.
Ho, ho! Алло, Влад говорит. Да, да, что ты хочешь? Быстрее, я очень занят.
Szczerze? Też bym się nigdy nie przyznał, że kogoś takiego znam. <laughs> Dobra. E, więc jedziemy do pralni. Mamy gościa sprzątnąć chyba jakiegoś, dobrze pamiętam. E, dobrze czytałem, bo nie było mnie na przez chwilę przed komputerem, bo e, telefon dzwonił. Tragedia. Bum! Standardowo, wyrzuć jedzenie w samochodzie. Jedź, a nie, stoisz. Bum czołowy, zaparkowany. Co się srasz?
I have a message from Vlad. Shit! Stay away from me!
No kurde! Wsiadaj szybciej do tego samochodu. Ale piękna muza. Dobra, teraz gdzie on pojechał? Teraz to był tap? Nie, nie wiem. Już dupę, jedź, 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 jedź. Widzę frajera. Strasznie zarzuca tymi samochodami. I trudno jest je w ogóle prowadzić. Caps lock? A, nacisnąłem chyba shift.
Stój!
Pull over your van!
Lamus. Jedź, jedź, bo się posrasz zaraz. Jaka... Szucz. Szprytny, kurde. Tego nie przewidziałem. No właśnie o tym zarzucaniu mówiłem.
But you know, finding that perfect someone is more than handing over a hundred dollar bill at a gas or going to awkward speed dating nights and hoping you meet some other desperado.
Dobra, gonimy cwaniaka. Będę w niego strzelać zaraz mu w opony i na, na tym się skończy. Wbił już sobie szybę.
It's about a ticking clock. It's that message in the back of your head that says bang everything in sight. That's evolution's way of keeping the species going. But once you found that special someone, you want to know, how old is she really? She says thirty-one.
Hehe.
You got doubts. Hi, I'm Ed Michaels with R C D Personal Research.
Jedna opona mu już poszła.
R C D stands for radiocarbon dating. Let's be honest, women are liars.
Druga też. <laughs> Lamus.
Get to know your about her age carbon dating.
Dru- trzecia. Już nie ma trzech opon.
For a small fee, we'll send you an R C D kit.
Hehehe.
Hair, saliva,
Panie.
Shit, you're starting to piss me off!
grand, or a girl that could get you jail time.
Jeszcze tutaj jedno.
Radiocarbon dating and personal research.
No nie ruszaj się.
It's time to know the truth.
Muszę tylko oponę przebić. Co lamus? No kurczę, jeszcze go zgubię, no dzięki. I co, nie możesz jeździć? Dobra, ta opona jest przebita. Tyle wie co jedziesz, człowieku. Co ty chcesz?
Ah, you enjoying yourself, asshole?
Mogę go zastrzelić? Mnie tak kusi, o, nareszcie.
You got me! You got me, okay?
Why have you not paid Vlad the money you owe him?
I'm going to. I've just been having the trouble getting it together. Vlad is impatient man.
Przykro.
You will be getting the money to him soon, or your wife shall be using your washing machines to get the blood out of your clothes. Do you understand? I do not ask twice for a favor.
I understand. I will get it to him. I thought this country was different.
Okej. Wykonaliśmy kolejną robotę dla tego, tej, tej fai Vlada. I odcinek ma dwadzieścia jeden minut. Na razie nie chcę robić dłuższych odcinków, ponieważ później mi się to w cholerę długo renderuje, a to nie jest miłe. Mm, dodatkowo może, może spróbuję wam wyrenderować ten filmik w rozdzielczości Full H D, ale nic nie obiecuję.
I spoke to the laundromat owner. He gets the message. He will pay you now.
Eee, no to co, na koniec jeszcze huśtaweczko <laughs> go podbiło. Eee, no dobra, zaraz się skończ gadać. Dobra. Skończył lamus gadać, to idziemy na huśtaweczkę jeszcze. Co zajdziemy? Bo tak. Bo czemu nie?
Please make a U-turn when safe.
Okidoki.
Standard. Musi nam zarzucać, bo jakby żeby inaczej. Okej. I jesteśmy na huśtawce. Zrobimy sobie, nie wiem, dwa wystrzały i starczy, ponieważ, mówię, nie chcę robić długich odcinków, bo ponieważ później długo mi się to renderuje, potem jeszcze wrzuca będzie mi się, wrzucać będzie mi się tu długo.
Please proceed to highlighted route.
A jak się wspominam, ja nie mam cierpliwości do takich rzeczy. Strzelaj! Ale strzelaj jakoś porządnie.
Please proceed to highlighted route.
Lol. Jak wysiądę, to teraz pewnie spadnę. Uuu. Spoko. Ehm, <laughs> samochód, jakiś samochód. Car, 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 car. Jest samochód. Panie, stój. Uff, dupę. O nie. Masz flaka za karę. Uuu, pomknął. O, to jest dobry samochód. Tym może fajnie lecieć. Można fajnie lecieć chyba. O, jeszcze z takim...
Forgive me, lady.
<laughs> Aha. Jeszcze z takim ładnym, wiecie, spoilerem.
My acting sucks ass.
No, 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 no.
The science of crime forensic.
Propos w ogóle spoilerów. Trzeba będzie nagrać niedługo jeszcze jakiś, nie wiem, anime view na przykład.
Only on J and R.
Please proceed to highlighted route.
Mm, dobra. Co w ogóle co do anime view. Eee, jeżeli ktoś jest, kto zna się na anime i obejrzał, no, sporą ilość ich, niezależnie od gatunku, czy to jest shonen, czy to jest kryminał jak Death Note, czy to jest jakieś romansidło, niezależnie od tego, e, jeżeli chce, to może się ze mną skontaktować.
Please proceed to highlighted route.
Ja ten, ja mogę zacząć z nim z tą osobą daną współpracować w takim kontekście, że mam zamiar rozpocząć serię, która się będzie nazywać Anime Cast i na tej serii po prostu jestem z kimś.
Please proceed to highlighted route. Please proceed to highlighted route.
Dupę.
Nick, you're my cousin.
Ach, dobra, zaraz dokończę.
I want you to use family business how you like. Anytime you want cab, you call me.
Uuu.
Thank you, cousin.
Ale pięknie.
That could be very useful in this city.
Bum. Jeszcze idealnie wylądowałem.
Calculating route.
I to wgniecenie. Jak ja takie gniecenia kocham. Dobra, do, dokończając. Ja z taką osobą mogę z, z chęcią będę współpracować. I po prostu nagrywamy anime casta.
Please proceed to highlighted route.
Wybieramy jakieś anime, tytuł jak któryś.
Please make a U-turn on
I po prostu rozmawiamy sobie na jego temat. Mówimy, co nam się podobało, co nam się nie podobało, ulubione postacie, na przykład ulubione scenki, sytuacje yy, i takie tam inne duperele, wiecie o co chodzi.
hundred yards. Turn
No i potem dajemy na przykład nasze, nasze oceny, na przykład, że, gra, że kreska nam się tak podobała, dźwięk nam się tak podobał i tak dalej, i tak dalej.
in one hundred yards. Turn.
No więc yy, jeżeli ktoś się zna, ktoś jest chętny, to zapraszam do, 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 ten, to proszę o kontakt jakiś.
Please proceed to highlighted route.
Yy, no i dobra, no wystrzeliliśmy się drugi raz, nie chcę się tam wracać, bo to trochę daleko teraz, więc mam nadzieję, że...
I needed this car.
In two hundred yards.
Cholera jasna, co za gówno!
Turn left.
<laughs> Wysyłają teraz!
Then immediate.
Naprawdę? <laughs> Cicho, wiadomości. Ha, teraz mi to wysłał? <laughs> Kurde.
Okej, <laughs> dobra, rajdowiec, tak dla waszej informacji, rajdowiec sto dwadzieścia trzy to jest inaczej na YouTubie Oski pięć cztery cztery, więc pozdrawiamy serdecznie <laughs> Oskara. Ale weź ty, Paweł, no widzisz, że pierwszy raz od dłuższego czasu wchodzę na G T A, a ten mi spamuje. Pozdrawiam widzów, których mam dwudziestu ośmiu czy siedmiu. Naprawdę? Nieważne, dobra. <laughs> Cholera jasna. Dobra, nie, spoko. Pozdrowienia, Oski, pozdrowienia. Eee, powiedz. Spoczko. Kurde, mam caps locka włączonego. Eee, nie umiem pisać. Eee, nie, dobra, nie wysyłam mu nic, bo po co? Wyłączam to. Okej, okay, dobra, więc jeszcze raz e, mam nadzieję, że jeszcze... Więc skończymy dzisiejszy odcinek. Odcinek dwadzieścia sześć minut. Mam nadzieję, że wam taki starczy. E, więc trzymajcie się i do następnego filmiku, odcinka, który mam, mam nadzieję tym razem na, pojawi się jak już niedługo. Postaram się troszeczkę wznowić moje nagrywania, żeby było trochę więcej tych materiałów z różnych gier, trochę Pokémony, reaktywacja. Może z Dekusie jakoś obgadam i wznowimy Flatlanda. Może jakaś nowa seria wpadnie mi w łapska, czy na przykład to z B F a. No i jeszcze raz piszcie, czy, czy co do osu, co i co do... Czegoś jeszcze miałem. No co do osu, najbardziej nie wiem dlaczego, ale zależy mi najbardziej co do osu. No i możecie też polecać jakieś gry, które mógłbym nagrać, a postaram się w jakiś sposób w przyszłości zainwestować w tą grę i może coś się z niej nagra. Więc jeszcze raz trzymajcie się i do następnego filmiku. Cześć!